Witam serdecznie w tym odcinku. Rozpoczniemy teraz meczyk Malfurionem. To postać rogata. Nie, nie mylić. Ona nie przyprawia mi rogów. To bohater kolejnej serii Heroes of the Storm. Kolega ma postać Diablo. Czym ty grasz?
Zeratulem.
Zeratul. Śmierć przychodzi znienacka.
Dokładnie. Jak komornik.
<laughs> Komornikiem, można to tak nazwać.
Dobrze ujęte.
Zeratul od dziś ma nową ksywę. Komornik. Przychodzi znienacka. W tym przypadku życie odbiera.
Wybierz talent.
Standardowo próbujemy tu, a potem tu.
Bohaterowie,
Cenariusa!
Tak.
przygotujcie się do walki.
Oj, wziąłem sobie koziołka. Jadę wierzchem.
Bitwa rozpocznie się za dziesięć sekund.
Ja i ta
Pięć,
Tylko z rogami.
ziemia to jedno.
cztery, trzy, dwa, jeden. A teraz naprzód i przywołajcie moje golemy.
Biegnij faktor tam już od razu za Nikosiem. W ogóle jak tu
Za Kalimdor!
Plecy mamy. To nasz, tak? Nie.
Jest tu gdzieś Arthas.
Czuję. Tak, obieg, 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 obieg. Jest.
drugi z tyłu.
Widzę, ale skillów nie mam.
Przełośni nędznicy. Tak się stanie.
O, nie padnę, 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 padnę.
Uważaj, uważaj, faktor.
No nie mogę nic, bo zatrzymał mnie. Do tego na hama. Ale już jestem.
Naturalnie. Tak się stanie.
Bohaterowie, kopalnie wkrótce otworzą swe podwoje, a nie marnij podziwu.
Natura wzywa.
Lecz.
Wejdźcie, potępieńcy już na was czekają.
Zdarzenie.
Kopalnie, kopalnie.
Ile za nami przyszedł?
Anudora.
Za nami przyszedł, mówię.
Mam tu Tyraela. Uuu, dwóch tu mam.
Wybierz talent.
Aszterodanador. Świetny wybór.
Pięknie. Robią, robią golema.
Naturalnie.
Kolejne kości do kopalni.
Pięknie.
Nie, nie bijemy konia?
Bijemy, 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 bijemy. Już idę ci pomagać.
No to biję go cały czas.
Tak się stanie.
Uciekali.
Do bazy idę.
Uwolnij się i
Zabiliście go już?
Tak.
Tak.
zniszcz swoich wrogów.
To genialnie. Też od razu manę zbieram.
Chodzę tam na górę do Illidana. Pomogę mu może z tą
Ja i ta ziemia to jedno.
walą. Może, może bym tą walę jakoś tam pyknął.
Góry?
Ta, myślę, jak tutaj jest niby blisko wieży.
Jesteśmy już. Ten bije.
Bardzo dobrze.
Ładnie.
Dobra robota.
Dół.
Wasz golem jest potężniejszy od wrogiego.
Aszterodanador.
Gdzie wy jesteście?
Ja jestem na dole. Tutaj pomagam temu Falstadowi.
Okej. Okay. Też lecę.
Trudny obóz do zrobienia jeszcze.
Za Cenariusa!
Puszujmy, puszujmy z golemem.
Uwaga, mamy tą walę.
Wybierz talent.
Tak się stanie.
Aktor bombaj w tą wieżyczkę.
Ja mam, mam, mam. To skillem musiałem odłożyć.
Moi wrogowie padają jak muchy.
To ci niepotrzebne, to pazurami drapiesz. Ili nie
Tak, tak.
Za Kalimdor.
używasz na, na te.
Mordercza seria.
Padłem.
Dobra, zabiłem, to muszę się cofnąć.
Wybierz.
Ach. Dobra, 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 dobra. Ale mnie spowolniły.
Natura wzywa.
Ten Illidan ma prawie całe życie i ucieka od tego Tyraela.
Anudora.
Kurna, wejdź go, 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 jeszcze. Patrz, jeszcze. O nie, to już musi uciekać. Padłem. Ja już jestem.
Jestem bez many, też do bazy na chwilę wrócę.
Ja i ta ziemia to jedno.
My prowadzimy, także nie ma źle na razie. Tylko by się utrzymać dobrze. Lecę na sam dół.
To na, na, robią na środku ten ciężki obóz. Córkę robią.
To idę tam. Dobra, lecę ją.
Próbuj, nie, wycofaj, wycofaj, spieprzaj.
O, już.
Uciekaj.
Dobra, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Tak się stanie.
Uciekaj, biegnę do ciebie. Uciekaj do Zeratula naszego.
Aaaa.
Jesteś uzdrowiony.
No i padnę. Za dużo ich było, wiesz? Pięć.
To widzę.
Było szans.
Za Kalimdor.
Ale już jestem.
Wybierz.
Idę górę.
Bardzo dobrze.
Wróć na łono ziemi.
Panie zaraz będą.
Jeszcze tego Tyraela? No, odskoczył. Paniak. Wala jest.
No. Wziąłem, wziąłem.
Bohaterowie wkrótce w kopalniach ożyją nieumarli.
A, uciekam.
Naturalnie.
Ja wchodzę do kopalni.
Też.
Ja też.
Ja idę po lewo, wyjdź gdzieś tam środkiem, niech ktoś pójdzie, żeby jak najszybciej zebrać.
Teraz nie ma już odwrotu.
Wydane.
Natura wzywa.
E, panowie dwóch tu są, także poradzimy, ale...
Biegnę, biegnę.
A, tego dostał. Okej, kurna. A, ten go uleczył jeszcze.
Już pa, pada, pada.
Oj, padam.
Twojej morderczej.
Patrz, uleczył go ty.
O, patrz.
Ja też padłem.
No.
Twoi wrogowie padają jak muchy.
Patrz i ja padnę.
Ale jeden padł od nich tylko, no ciężka wymiana.
Ale, ale go ulecz, no.
Na pół.
Kogo oni mają, że leczą?
No, Rengara.
Regarowe, no.
Wybiła godzina powrotu moich golemów.
Trudno. Góra. No, lecimy?
Tak się stanie.
Wal.
Ja właśnie patrzę, gdzie są. Ten obóz jest. Oni swojego łatwego nie zrobili, wiesz? Oni z golemem będą puszować.
Aszteloda na do.
Jestem komplet. Wasz golem jest słabszy od wroga. Przygotuj się do obrony.
Za Cenariusa!
Wasz fort upadł. Wybierz talent.
Coś jest nie w porządku.
Co tam Diablo mamy u góry?
Anudora!
W bazie?
Dobrze się spisałeś, zrobicie.
Fort został zburzony. Wybierz talent.
A tutaj kurczę.
Natura wzywa.
Panowie, mamy tego. Nam bazę biją.
Naturalnie.
Ja już wracam.
Wróg zabity.
My tutaj załatwili tego.
Ja biję tego potwora, kurna.
Za Cenariusa!
A, jeszcze troszkę i już ma po nim jest. Dobra.
Wybierz talent.
No, robią ten.
Tak się stanie.
Aha, gonią mnie.
Już, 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 już. Yy.
Dawaj w stronę środka, uciekaj w stronę środka, tutaj, tutaj.
Nie mam jak uciekać.
Widzę, widzę.
O, czterech.
Padłeś? No.
Uciekajcie, uciekajcie. O, faktor, jesteś potrzebny na środku.
Lecę.
Jestem kompletny. Musimy zacząć.
No nie, no ten Illidan tam wparował. Nie wiadomo po co.
Potrzebnie, no.
Nie, nie, Faktor. No uciekaj, uciekaj, Faktor.
To ja już za późno, to ja już za późno, ja już nie dopadnę.
Teraz już leżysz, faktor.
No wiem. Już jak poleciałem, to już... To już tylko w jedną stronę, wiesz, to się tak nie da. Diabeł jest za wolny na takie, wiesz.
Tak, wiem o tym. Grałem tą postacią.
No.
Musimy szybko wrócić na pole bitwy.
Dałem nam tutaj będą wchodzić.
Tak się stanie.
No teraz dołem lecą.
Nieźle buszują, muszę powiedzieć.
Ale Wala już nie żyje.
Aha, to dobrze.
Próbuję Falstada zdjąć.
Ach, kurczę, feluś.
Lecę.
Nie, no ten ręka z tym leczeniem mnie rozwala po prostu.
Teraz ja ich przystunuję, ale...
W tych kopalniach
Nie wyskakuj, faktor, za daleko.
No tak. Ja muszę uciekać już, bo on leczy się, wiesz, a ja nic nie zrobię.
czoło ciemności.
Zresztą kopalnię.
Słyszycie chrzęst kości? Nie umarli chyba z głodu.
Góra?
Kopalnię, tak, góra, bo oni na dole sobie puszują. Wala skakuje górą.
Za Kalimdor!
Nie widziałem. Um,
Lecę już do ciebie.
Ja i ta ziemia to jedno.
O, tu jest dwóch, ja sam. No to tak, to nie. Trzech. To, no ale wtopiłem.
ja tutaj mam tego. Dziada.
Znaczy tutaj jeszcze miałem trzech, to nie było szans. Ale chociaż ich zabił, no dobra.
Anudora!
Nieźle. Jak są zabici, to jest dobrze.
Czekam jeden na ciebie. O!
Kolejne kości do kopalni.
Ładnie. Oj.
Tak oto Kaldorei odnoszą kolejne zwycięstwo.
Jedziemy, jedziemy.
Tak się stanie.
Wracają mi siły.
Teraz środek.
Tylko tak dalej.
Kopalnia dalej.
Nikon, jak z maną wyglądasz?
Ja i ta ziemia to jedno.
Mm, full.
Patrz.
Patrz, jak uciekł.
Skubany.
Ja jestem na kopalni, ale tej drugiej.
Niechaj
Anudora.
Na dolnej.
moje golemy ożyją ponownie.
Wiemy te, bo... Też właśnie.
Za scenariusza.
Pięknie, pięknie.
Andetoras ety. Ulecz się natychmiast. Przydatne.
Dobra robota. Wasz golem jest o wiele potężniejszy od wrogiego.
Naturalne. Tak się stanie.
Wróg zabity.
O Jezu, to jest tak.
Niech pochłonie cię moc natury.
Kolejne kości.
Gdzie?
Następny z tyłu?
Dawaj, dawaj.
Gdzie wy jesteście?
No robię co mogę, ale ich jest paru.
Walę, walę, walę.
A gdzie jesteście? Na dole?
Natura.
Dobra, cofaj, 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 ja nie mam many, ja nie mam many.
A.
Dobra, biją, biją, biją.
Gdzie jesteście?
Moi wrogowie padają jak muchy.
Świetnie. Uważaj, bo ja many nie mam. Być ostrożnie z tym Rengarem.
Morderca seria.
Za Kalimdor.
Słychać mnie?
Tak, słychać, słychać.
Ashtero Danado.
Małe wejście.
Z tyłu, z tyłu, z tyłu.
Gdzie?
O.
Widzę, widzę.
Naturalnie.
O, wpadłem.
Dobra, cofamy, cofamy, ziomal. Cofamy.
Tą wieżyczkę. Dobra, uciekamy.
Widzę, że bardzo chcesz.
Tak się
Bardzo dobrze.
Ale odfrunął.
Cofaj, cofaj.
Cofam. Dobra, ja do bazy po manę, bo to za chwilę pewnie będą znowu te.
Mhm.
Oj, wala. Hyc. Dobra, udało mi się.
Zdążyłeś, no.
Za Cenariusa!
Górą pobiegniemy chyba na ten, nie? Walnie.
dwadzieścia sekund będę.
Teraz jestem kompletny.
Ale pała poszedł kurwa na trzech.
Gościu, nie?
Natura wzywa.
No, tym Illidanem i nic nie zrobił.
No to było głupie trochę. Znaczy, może nawet nie trochę.
Kurczę. Prawie ta, ta wala poszła.
Bezmyślne.
Tak się stanie.
Zniszczony. Wybierz talent.
Oj. Kurczę, nie zauważyłem. Lecamy przez drzwi rąbało. Przez tą bramę. Dobra. pięćdziesiąt sekund. Szykujcie się do wejścia na ten. Na górze jest Wala i Rael, więc dołem sobie idźcie.
Ja tam wejdę górą, nie będą mnie widzieć, zobaczę, gdzie będą szli.
Ja wziąłem teraz tarczę, jakby co.
Po co?
Jak będziemy tam bić tą wieżyczkę. Się przyda.
Jesteście gotowi do walki z nieumarłymi? Kopalnie wkrótce staną przed wami otworem.
Ja idę po lewo, wyczyszczę te wszystkie trzy, idź na prawo.
Bohaterowie, pokonajcie nieumarłych i
Ja na kopalni, w kopalni jestem, zbieram te czaszki.
No ja tak samo.
zabierzcie im czaszki.
Musimy szybko wrócić na pole bitwy.
Ale sam tutaj.
Anudora.
A, wpadnę.
Biegnę.
No. Jestem już. czterdzieści siedem mamy zabranych.
Wiem, wiem, wiem.
Tak.
Ashtero Danado.
Kurczę.
Zaraz się tam pojawię.
Nie, nie, nie zdejmę chyba żadnego z nich. Mogę najwyżej przebiec.
W kopalni. Jestem w kopalni.
Stańcie raz jeszcze, golemy moje, i wyzwólcie swój bezkresny gniew.
Zabili mnie, ale zebrałem trochę czaszek.
O, też padłem.
Mówiłem, że tutaj Nie ma władzy.
Dobra, nie ma, ma sensu już umierać.
No raczej.
Ale ten Illidan zwalił sprawę.
No.
E, dobra, nasz golem, trzeba po prostu pójść i bazę zrobić.
Golemy ożyły. Oba są równie potężne.
I nic więcej, jak się odrodzimy. Po prostu pobiec i...
Nasz golem już u nich jest.
Tak.
To oni go biją akurat.
No wiem.
No wszyscy poszli do swojej bazy.
To nie, środek będzie za dwadzieścia sekund.
Zniszczył twierdzę.
Ja bym czwórkę zrobił.
Ja bym pobiegł do bazy od razu. Zobacz, sam golem już im zrobił prawie dwadzieścia procent.
No, to, to też prawda. To też prawda.
Po prostu wbijamy na pełnej.
Tylko ich golem teraz jest u nas.
Wasza baza została
<laughs>
Aha.
zaatakowana.
No, to, to zmienia postać rzeczy.
Musimy szybko wrócić na pole bitwy. Ja i ta ziemia to jedno.
Ale on jest na wykończeniu, także...
Nasza baza ma nadal sto procent. I teraz górą, górą chodźmy.
Górą, no, tak.
Za Kalimdor!
Takie uzdrawianie to ją rozumie.
To jest, czemu ten facet idzie tam na dół?
A tutaj są.
O, widzę, widzę.
Bardzo dobrze.
Ja i ta ziemia to jedno.
O to chodzi. I, i teraz już jest nasza gra.
To sięgnie każdego.
Z tyłu. Dwóch.
Chodźcie, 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 chodźcie.
Ja mam z tyłu dwóch. Padnę.
Lecę, lecę. Lecę.
Dobra, chodź. Ale teraz tak.
Patrz ty. Masz szansę go zabić, ty.
Za Kalimdor!
Kolejne kości do kopalni.
Ty jeden. Ale ja, ja ją dorwę, dorwę ją, dorwę ją, dorwę i dorwę ją. Nie dorwę ją.
Uuu, ja też nie.
Ale to był mocny pocisk tutaj w ich stronę teraz.
Tak, bardzo. Tylko że teraz tym mamy krucho.
No wiem, no to cofnijmy się, nie zginmy, cofajmy, cofajmy.
No to będzie ciężko już teraz.
O, ciężko, bardzo.
No, no już mnie dopadli.
To już jest po mnie.
Ach, padłem.
<clears throat> Ale to się odwraca, robisz szarżę i stunujesz go na chwilę i znowu uciekasz, wiesz?
Wiem. Tylko że jak nie mam skilli, to już jest ciężko czekać.
Bohaterowie, zmarli wstają z grobu. Czy ośmielicie się wkroczyć do kopalń?
Tego zazwyczaj, zazwyczaj robię właśnie. Bo popchnę.
Ja, ja proponuję zrobić tak, że oni pójdą do kopalni, a my zrobimy ich bazę.
Wejdźcie!
No, może być, bo są, jakaś baza już jest słaba, nie?
Potępieńcy już na was czekają.
Ale oni nie idą do kopalni. Idą bezpośrednio do nas.
Ale teraz jak zrobimy kopalnię, to oni mają już po bazie. Druga sprawa, wiesz?
Pośpieszcie się! Wróg atakuje waszą bazę.
Eee, nie, oni już robią naszą bazę.
No, mówię. To się na całego już. A ja będę za szesnaście sekund.
Trzeba powstrzymać tego bohatera. Sojusznicy, trzeba stanąć w obronie bazy.
Ale im to idzie, kurczę.
No, no, a ja tu jestem sam, nie zdążę. Przegramy.
Musimy szybko wrócić na pole bitwy.
Ja już jestem, ale to jest za późno.
Dla scenariusza.
No.
Po robocie.
Ale dobra gra była.
Wyrównana.
Golemy ożyją raz jeszcze.
Hmm.
Ciekawa. No druga sprawa, że ja tutaj jeszcze tym Malfurionem miałem pierwszy poziom. Też jednak wpłynąć na szale zwycięstwa. No i pół. No. Wszystko odblokowane. Widzicie Państwo, że no nawet prosty przykład. Pierwszy level postaci do czwartego. Postaci się nie nadawają za bardzo na rywalizację, czyli gracz kontra gracza. Na czwartym, po uzyskaniu czwartego poziomu postaci jest już w pełni, że tak powiem, aktywna ta postać i posiada wszystkie możliwe zdolności, z których można korzystać, co też przekłada się na rozgrywkę, na rywalizację całą właśnie. W tym przypadku Malfurion, kiedy leczy i pomaga drużynę, jest bardziej wydajny. To jest znaczne, znaczne właśnie... Ach, uciekło mi słowo. Dobra, mniejsza z tym. <laughs> W każdym razie byliście troszeczkę winny za to, że wygrali. Też możecie też grać oczywiście w trybie rywalizacji, nikt nie broni. Gracie drużynowo, no to jeżeli drużyna wam po prostu zezwala, tak, czy tam godzi się na to, żeby troszeczkę zaniżać.
Tutaj nie ma najmniejszego problemu. Ale jak to mówią, o złote gacie nie gramy. To gra. Ma być to fun, ma to być rywalizacja. Przede wszystkim dobra zabawa.
Tak jak powiedziałeś.
Dziękuję ślicznie i zapraszam na kolejny odcinek. Tak, Faktor?
Tak jak powiedziałeś, że to jest gra dla fan, żeby, tego, żeby o tym nie zapomnieć. Dla fan.
Ładnie. Nie zatracić się w jakichś statystykach, w jakichś możliwościach. Nie jest, że tak powiem, przedłużanie sobie... Ta gra nie ma na celu przedłużania sobie przyrodzenia, tak? Powiedzmy sobie wprost, jeżeli ktoś się spina, idzie do apteki i prosi o maść na ból duszy.
Dokładnie. <laughs>
<laughs> Dziękuję jeszcze raz ślicznie i do miłego.